To takie przykre, co się dzieje z waszymi wałkami w czasie wojny. Najświeższe przykłady pokazują, że państwo macie w nigdzie. Pytają się też, jak to idzie w drugą stronę. Ludzie się pytają. I co się okazuje? Że robicie sobie co chcecie, spadnie waluta i kredyt jest nie do spłacenia, bo jesteście chujami. A ludzie tracą w czasie pokoju, czasach, bo jesteście kłamcami.